Dzień dobry, widzowie. W poprzednim odcinku przepraszam za tą końcówkę, bo no troszeczkę no coś tam poszło nie tak, nie będę wam mówił już. Ale no przepraszam was i teraz jest druga część tego. No i lecimy dalej. Teraz mi się ładuje tutaj bitwa. 2 minuty prawie. Półtorej minuty, znaczy teraz pół minuty. Już czekamy na bitwę. Nie ładuje się w ogóle. Ej, wujek, już 2 minuty czekamy na to i to się nie ładuje, co jest? Szkoda, że teraz nie możemy wyjść i innego czołgu dać. A jaki ty dałeś czołg w ogóle? A, tego. Nie, ale ja nie mogę, wujek. Nie bierz już tego czołgu dzisiaj, bo naprawdę będą same przegrane. On ma tak słaby pancerz. A jak ty cofasz to? Ale ja tam nie mam strzałki. A, to jak wysłać pluton? Ja cały czas... Dobra. Teraz na tej drugiej części będę tylko tym Hans... Jak się wypowiada to? Nashornem będę jechał na tej drugiej części. Teraz. Weź do mnie przyjedź. Ja tu będę stał.
Do boju!
Jedziesz? Do mnie miałeś przyjechać. A zresztą. Ja do ciebie przyjadę.
Patrz. Tak mu przywaliłem. I pyk, druga lepka. Nie dostał lepki. Pyk. Gąsieniczka. Super. Co ty strzelasz, maluszku? Też mają Nashorna. Mojego braciszka mają. Mój braciszek tam stoi, ty. Nie, ty kończ.
Tracimy prędkość. To musiał poczuć.
Trzeba go skończyć. No nie! Hit jeden! Nie!
Ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Zabił mnie, no. Na ostrzał się dałem. No zabili mnie! Dzisiaj mamy tak ciężki dzień w ogóle. Z tyłu masz leoparda. Nie no, przegrana będzie. Nie ma co. Jeden mi brakło. W ogóle nie wiem, jak ten milionek w ogóle zdobyć. Trzeba wszystkich chyba zabić, żeby to dostać. Nigdy tego nie dostanę. Nigdy. Nigdy nie dostanę. O, to się... Wymieniłem sobie. Ece, ece, ece mi ta, em, co mi, tam, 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 tam. A w ogóle wujek, przyjedziesz do mnie na urodziny w ogóle? Chyba, czekaj. Styczeń, 30 lipca chyba.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Gdzie ty? Tam się zrespiło, chodź. Ja będę snajpił z tyłu. To dobra, bo chciałbym tego 30, żebyś przyjechał, bo to fajne, będę miał wtedy urodziny tam.
Ten AMX, AMX.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Kierowca oberwał. Nie możemy jechać.
No wyłaź. Debilu. Tam. No musiałem tam nie trafić. Tutaj.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
A, przywaliłem. Co to jest za nick ty? Tam. RL. A, N, S, coś tam bla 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 bla. Idę na pewną śmierć teraz. Tego AT2 trzeba zestrzelić.
Podobało się? Mam więcej.
Patrzę, patrzę, patrzę. Się w ogóle tego nie spodziewa. Pyk i pyk.
Został!
Dobrze! HP! Prawie całe. I pyk!
Jest nasz.
Na autajmie go mam, wiesz? Dlatego go tak celnie trafię.
To musiał poczuć.
Czekam.
Działo uszkodzone, kiepsko z celnością. Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Sam zostałem. Porażka będzie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Już po nas.
Bo się obracałem, wiesz, to jest z hecerami to jest taki problem właśnie. Ty, chłopie, ty mi zabierasz w ogóle mowę, nie? Ja zapominam w ogóle, zapominam, no zapominam, nie?
Co to jest za... O, źle troszeczkę, wiesz. Następnym razem, jak będziemy grali na tej mapie, to weź mi powiedz, jak się nazywa ta mapa. Bo strasznie fajna. A, ta malinówka zimą. No, bo kiedyś mi już to mówiłeś, tylko przypomniałem sobie. Maliny zimą, czy coś takiego, malinówka. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje?
To musiało boleć.
Ja nie mogę. No kurde. Ale mnie tu leją, chłopie. No nie. Zabiję ją może. Zabiłem? Ale nie, nie, nie zabiłem. Chciałem po prostu to zamienić. Domek skarby. Weź mnie obroń tutaj, zasłoń mnie ciałem. Cielskim swoim mnie zasłoń. Usłonił rzecz. To, usłonił rzecz. No wyłaź! Wyłaź! W tej chwili! Pyk! Lejemy cię!
Nie przebiliśmy pancerza.
Krótku. I pyk znowu ci.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
I pyk znowu.
Trafienie krytyczne. Tym go nie pokonamy.
I pyk. Bo ja mu ładuję w tą dolną płytę, tyle że no nie wchodzi to, wiesz.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
Gdzie ty walłeś do niego?
Do licha. Nie przebiliśmy pancerza.
No nie wchodzi właśnie.
O, ja nie mogę. Jestem na hita w ogóle. Jestem na hita. No to dobra. 1, 5, chłopie. Wygraną mamy w kieszeni. Chciałbym, żeby tutaj była taka grafika dobra, że niby jak siedzimy w samolot, to samolot spada. Samoloty tutaj są hologramy. Zmyślone kupę. O, zabił go, daj mi go zabić, daj mi go zabić, daj mi go zabić. Poczekaj, muszę się tu... Bo nie podjedziemy tam do niego. Ja pierniczę, jestem na hita. To skończ go. Bo on mnie zabije. Kończ go, kończ go, no. Kto go skończył? Pierwsza chyba nasza wygrana tutaj. Czy tam trzecia. To porażki. O, już mamy do ulepszenia! No świetnie! Czekaj, co to? A to jest to? To co to? A to. Mega fajna bitewka była teraz. Co? Umiesz w ogóle coś po chińsku powiedzieć? No.
Ja też nie. Jedynie znam, że jest takie słowo Toshiba, ale nie wiem, co znaczy. No ale to ma prawie takie samo mówienie. Co? To co znasz? Czemu ty tam jedziesz? Chodź tu! Do mnie chodź! Zawróć! A. Bo my byśmy sobie tu kampili. A nie, ja mam tego niszczyciela, to ja muszę kampić, dobra. To kampić będę. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. O kurde, o kurde, o kurde. KW1S, weź mi tu pomóż. Pyk. Dobra, KW1S jest na hita. Także maloła. Przyjadę tam do ciebie, co? Wiem, że powinienem być na tyłach bronić, ale ja robię co chcę. Ja tutaj nie robię tu zasad. O, to są moje zasady w tej grze. Nie ma tu, w tej grze nie ma zasad dla mnie. Przyjedź tu do mnie. Nie leją jak. Pyk.
Jeszcze raz i
Przyjedź, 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 przyjedź! Nie no, zabili. Widzisz, za tobą jest moje ciało. Ciało debila. No kurde, już ci całe... Ja nie mogę. Całe HP miałeś i chłopie... A to. Wychodzimy z bitwy. Same przegrane mamy dzisiaj. Wiesz co? Ja już chyba... Bo ja chciałbym... Wiesz co? Jeszcze jedną bitwę i kończymy, dobra?
To poczekamy, aż się skończy tamta bitwa i... W ogóle piszcie na dole w komentarzu... A, komentarze są wyłączone. No to... Nie piszcie, ale... No. Ej, ty jakąś... Nową dostałem jakąś skórkę, ty, do tego. Pa! A pa jaka skóra, ty! Jaka fajna, ty! Jakieś blastery. Jakieś blastery, ty. O. Lubię. Takie grafiki. Zobaczysz w bitwie, jak sobie kupiłem nową skórkę, a czy dostałem. Błagam, żeby nas nie ładowało minutę. Jaki jej ten... Kurde. Ej, co? Przystań, a. Taką se... Gdzie jesteś? Ej, spójrz na mnie, jaką ja mam w ogóle tą skórkę. Patrz. Taka w plastery taka. Taka w plastery. Fajna taka. Sześta. Leopard. Leoparda nazywamy przesztą, dobra? 11. O, widzę.
Błagam, żeby ta bitwa się udała. Ta ostateczna. Ty jesteś taki wolny. Bo ja też pamiętam, jak miałem początek tego KW, to zawsze miałem takie, kurde, szybciej, jedź, szybciej, nie? A wolniej to jechało i cały czas piątki używałem, nie? Tego przyspieszenia. Ajajaj, stare dobre czasy. Teraz to nagrywa się. Robi się biznesy. No, żeby im dupę zrobić. 1S tam trzyma wartę. Uważaj. Razem ze J-par, coś tam, bla bla. Parmezan. O, tam, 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 tam. Jest jeden. Trzeba ich tam snajpić. Wykryli nas, wykryli nas. Nie wykryli już. Ja kiedyś miałem tą mapę, to była moja pierwsza nowa mapa.
To musiał poczuć.
Przyjedź tu, przyjedź tu, błagam cię.
Trafienie krytyczne. Jedna z gąsienic uszkodzona.
Przyjedź tu, błagam cię, błagam cię, przyjedź.
To musiał poczuć. Tym go nie pokonamy. Już po nas.
No i zabili mnie przez ciebie. Współdowódcę. Bo ja mam... To jest tak głupie, że ten czołg nie ma w ogóle pancerza, co ja mam, ten... Żałoba, naprawdę żałoba. No właśnie, do widzenia widzowie, trzymajcie się i cześć!